Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj postaramy się zrobić samodzielnie jakąś zabawkę. Ja ostrzegam, jestem w to beznadziejna, ale spróbujemy coś zrobić. Dostaliśmy klocki, mamy sznurek bawełniany, mamy kule wiklinowe. Postaram się zrobić coś z tego, czym papuga mogłaby się bawić. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jak widać, Bubsi wystarczą sznurki od mojej bluzy. Także zaczynamy! Czołóweczka i lecimy. Co możemy wykorzystać do robienia zabawek dla papug, tak generalnie? Wszelkiego rodzaju klocki, drewno, drewno z bezpiecznych roślin, bezpiecznych drzew. Jak najbardziej świetnie się nada, czy to też gałązki, w ogóle z gałązek wierzby czy brzozy, z tych cieniutkich można robić, jak to się nazywa, takie kółeczka, fajne wianuszki, na których papuga może usiąść, może je potem przy okazji obgryzać, więc mamy fajne, samorobne, zjadalne huśtaweczki. Możemy wykorzystywać barwniki spożywcze do tych klocków. Także klocki same w sobie są szare, nudne, także wszelkiego rodzaju barwniki spożywcze gdzieś tam nam tę zabawkę będą urozmaicać. Liny jutowe, bawełniane, sizalowe, byle nie barwione. Chyba że barwnikami spożywczymi jak najbardziej wtedy możemy taką dać. Co jeszcze? Wiklina, jak najbardziej kosze wszelkie wiklinowe, super się sprawdza. Moje ptaszory bardzo uwielbiają obgryzać wiklinę. Opakowania po jajkach, kartony, papier, rolki po papierze toaletowym, woreczki papierowe, części owoców, warzyw również można dodawać, tylko no wtedy wiadomo, trzeba taką zabawkę szybciej ściągnąć, żeby nam się te warzywa nie zepsuły. Ja tutaj staram się po prostu nawinąć koraliki na sznurek, nie wiem, co z tego wyjdzie, w sensie no nie będzie to jakoś spektakularna zabawka, ale generalnie dużo frajdy daje robienie takich rzeczy w domu, o ile się ma chociaż minimalny talent. Nie wiem, czy mój się do tego zalicza. Więc jest fajna zabawa dla przykład dla dzieci, żeby robić takie zabawki w domu z rodzicami. Też bardzo często papugi przychodzą i pomagają na swój własny, wspaniały sposób nam taką zabawkę stworzyć. Więc i ten czas spędzony z papugą nam się pojawia. Generalnie to jest dużo frajdy. No i też przy okazji gdzieś tam te zabawki są dostosowane pod papugę, bo jednak każda papuga gdzieś tam ma swoje własne preferencje. Niektóre lubią na przykład określony kolor klocków. Znam takiego jednego ptaszora, który lubił tylko i wyłącznie niebieskie klocki. Także taką zabawkę możemy fajnie dopasować.
Nie wiem, co robię. A, nie chcę przejść. Na razie mam tyle. No, <laughs> generalnie w tym momencie skończyła się moja kreatywność, także ja już sobie może <laughs> będę kończyć. To tak <laughs> średnio, ale myślę, że chłopaki i tak i tak zjedzą, co nie? Zapraszam Was też na grupę Papuziarze i Projekt Ptasia Edukacja. Tam mamy ludzi, którzy mają troszeczkę więcej kreatywności niż ja i też robią różnego rodzaju zabawki dla pierzastych. Można je tam też odnaleźć na grupie. Także Was bardzo serdecznie zapraszam. I co, kończymy, no bo wstyd, no. <laughs> Trzeba to ściągnąć z YouTube'a. <laughs> No i widzimy się za tydzień.